Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowe gołębie, które dostałem i pokażę, co się zmieniło w gołębniku, jak teraz gołębie wygląda na zewnątrz i w środku i ile i jakie gołębie dostałem. Zacznę od tego, że yy, wyprostowaliśmy gołębnik. Stoi teraz prosto. Odsunęliśmy go od tej ściany, bo wcześniej drzwi się nie otwierały i stał gdzieś tutaj zaraz przy ścianie i się nie, nie otwierały do końca. Yy, kolejne co się zmieniło, to tutaj wybiega była tu, a u góry co jest wybiega była siatka, ale ją zdjęliśmy i wzięliśmy, wsadziliśmy taką siatkę gęstszą. No i tak jest dużo lepiej, bo nie muszę, no, nikt mi nie dostanie, nie otworzy czy coś takiego. Bo siostrę mam młodszą, to nie, może coś się chciała zobaczyć, nie zamknie czy coś i no, na górze nic się nie zmieniło, jest tak jak było. O, tutaj też nic się nie zmieniło. Jedynie co jeszcze się zmieni, to w następnym tygodniu yy, będzie budowana tutaj wolierka taka z tyłu. Jeszcze nie wiem sam jak będzie to na, wyglądać do końca. Chwila, otwieram. O Jezu, nie będzie widać bardzo. Ale wygonię na wybiega, to będzie widać. No to tutaj jest tak samo stary samiec. Ten mój czerwony, on tutaj będzie siedział. Tutaj jest samiczka z dwa tysiące czternastego roku. To właśnie dostałem. Tutaj nie będzie widać, to ich powyciągam. Yy, to chwila złapię te. O. Tutaj będzie samczyk, z którego? Z... O. Tutaj mam Węgra, samiec Węgier z dwa tysiące siódmego roku. Tak się prezentuje samczyk. O. Tak wygląda. Samicę zaraz pokażę jego, tylko która to była? Ta była. O. To będzie... One jeszcze nie są... Nie, to jest samiec. Pomyłka. Tutaj jest, bo oni są podobne. O. To jest samiczka od niego. Tak wygląda. Samiczka z dwa tysiące... Którego ona była, nie pamiętam dokładnie.
Yy, zaraz zobaczę. Samiczka jest z dwa tysiące siedemnastego roku. Białe skrzydełko, znaczy białe lotka ma, tutaj widać. O. I z drugiej strony miała? Nie, nie miała z drugiej strony. O. Tylko nie tego czerwonego stąd. No i samiczka tak wygląda. Samczyk wygląda tak. To będzie para, bo oni jeszcze nie są sparowane. Ten samiec kuleje. Nie są sparowane, ale będą. Yy... Gdzie ta samica? O, tam na dole. Myślałem, że jakoś wyszła z gołębnika. Ale na szczęście nie. Tutaj jest drugi samczyk. Tutaj sobie od razu samicę złapię. Ten samiec to się boi, głupek. Tak wygląda samczyk. Ten samiec jest z dwa tysiące dwunastego roku. Nie, trzynastego, tak, z trzynastego on jest. Tak wygląda. I tutaj jest jego samicza, samica z dwa tysiące czternastego roku. O, to będzie jego samica. Tak wygląda. Grochowa taka. Dobra, leć samica. I, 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 i trzecia para to jest ten samczyk. Ten samiec jest z dwa tysiące dwunastego roku. No, nie bój się. Boją się trochę. No i ta samica tutaj. Ona jest z dwa tysiące czternastego. Tak. dwa tysiące czternastego roku. O, samiczka mała taka. Reszta są duże wszystkie gołąbki. O, tutaj siedzą prawie wszystkie. Tu dwa. I na dole tam jeszcze jeden siedzi. Dostałem je od pana Andrzeja. Dziękuję bardzo. Dostanę jeszcze cztery młode i samiczkę do tego czerwonego mojego samca.
No a w tamtych to nic się nie pozmieniało. No tamtych znaczy. Jedyne co jeszcze muszę zrobić, to tą wolierę i tutaj pozatykać trochę, żeby się nie bały. I połączyć ich w pary. No tak, półki są po cztery na... Tak, po jednej stronie cztery, po drugiej cztery. Tak jak widać. O, samczyk tam siedzi. Tam się dobija. No i tak jest lepiej, bo jest przewiew i będzie sucho. O, tam się pcha samica. No. I następny filmik. Bo nie wiem dokładnie skąd pochodzą te gołębie, więc nie mogę nic na nich, na ten temat ich powiedzieć. Yy, jedynie wiem, że tamten samiec jest, yy, z Wę- jest Węgrem. Yy, I po prostu nie jestem w stanie powiedzieć nic więcej o tamtych gołębiach oprócz ich roku. Nagram kolejny film, jak ich złączę już w pary i jak już będzie gotowa wolierka. Albo po prostu jak będzie woliera i jak będą gotowe, znaczy jak już będę miał jajka. Ale myślę, że nagram jak wcześniej, jak, jak ich złączę. No więc możecie pomóc mi wbić dziesięć subskrypcji na kanale. Będę bardzo wdzięczny. Zalajkować, udostępnić. I po prostu kolejny odcinek nagram, jak już będą w parach. No, dziękuję za oglądanie i do następnego.